Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Temperatura wrzenia alkanów zależy od ich budowy. Im dłuższy łańcuch węglowy, tym wyższa temperatura wrzenia alkanu. Obniżeniu temperatury wrzenia sprzyja rozgałęzienie łańcucha węglowego. W każdym z trzech podanych par podkreśl nazwę węglowodoru o wyższej temperaturze wrzenia. Ustal, który związek spośród wszystkich wymienionych ma najwyższą temperaturę wrzenia. Mamy heptan, czyli 7 atomów węgla w cząsteczce, heksan to 6. No to według tej zasady im dłuższy łańcuch węglowy, tym wyższa temperatura wrzenia alkanu. Pyk. Potem mamy 2,3-dimetylopentan i tak, tutaj będziemy mieć taką samą ilość węgla. Natomiast jak my sobie to narysujemy, zaczynamy od pentanu. 2, 3, 4, 5. Mamy do dwójki, do trójki grupy metylowe. To faktycznie jak tutaj policzymy, to mamy 7 atomów węgla w tej cząsteczce. Heptan też ma 7, ale to już robimy według tej zasady. Obniżeniu temperatury wrzenia sprzyja rozgałęzienie łańcucha węglowego. Heptan ma łańcuch prosty. W tą stronę szły te wszystkie atomy węgla, więc to on ma tutaj wyższą temperaturę. Heksan, no to 6 atomów węgla, łańcuch prosty, 2 metylopentan. No to tutaj, jak sobie to przerobimy, wyglądałoby to tak. Znów oba mają 6 atomów węgla w swojej cząsteczce, ale to ten ma rozgałęziony łańcuch. Dlatego heksan będzie tutaj miał wyższą temperaturę wrzenia. I w końcu, na koniec, ustal, który związek spośród wszystkich wymienionych ma najwyższą temperaturę wrzenia, będzie to heptan, bo ma najdłuższy i prosty łańcuch węglowy. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.